Po 3 latach i gruntownym remoncie mosty pomorskie są prawie gotowe. Trwają ostatnie prace i próby obciążeniowe mostów. Wszystkie prace konstruktorskie zostały zrealizowane, więc przyszedł czas na próby obciążenia. 4 ciężarówki po 20 ton obciążyły most, a specjaliści sprawdzali, w jakim stopniu konstrukcja się ugina.
Nie boimy się, że most się zawali, tak? Sprawdzamy tylko, czy teoria zgadza się z praktyką. Wcześniej zostały przygotowane projekty próbnego obciążenia, wiemy, jaki mamy mieć ciężar. Na most wjechała odpowiednia ilość ciężarówek, one zostały zważone na certyfikowanej wadze. W tym przypadku skorzystaliśmy z wagi z Diumu. Wyznaczone zostały punkty, w których będą mierzone odkształcenia obiektu. Uginają się przęsła, osiadają podpory. Niwelacja precyzyjna z dokładnością do 0,1 mm.
Najpierw pomiar zerowy, a później odczyty co 15 minut.
Pierwsze wyniki tego obciążenia pokazują nam, że znajdujemy się w granicy dopuszczalnej i to ugięcie pod próbnym obciążeniem jest mniejsze niż zakładaliśmy w projekcie próbnego obciążenia, więc te wyniki wstępne można powiedzieć, że na razie są zadowalające. Zobaczymy, co będzie się działo na następnych przęsłach.
Najczęściej próby obciążeniowe wykonuje się dla całkiem nowych obiektów lub tych, które przeszły gruntowny remont i wzmocnienie. Tak jest w przypadku mostów pomorskich.
To był długotrwały proces. Mamy tutaj trzy, a właściwie cztery mosty pomorskie, bo środkowy jest złożony z dwóch innych konstrukcji, chociaż tego z góry nie widać. Wszystkie przeszły kapitalny remont. Jesteśmy na moście południowym, obok nas są strażnice. Te strażnice zostały podniesione, ponieważ osiadły nierównomiernie, więc wzmocnione zostało ich podłoże, przeszły kapitalny remont.
Wzmocniono konstrukcję całego obiektu, usunięto rury ciepłownicze, ale niektóre elementy pozostawiono bez zmian.
Część śladów też zostawiliśmy dla potomnych. Na moście północnym znaleźliśmy pocisk w konstrukcji stalowej obiektu, który został pozostawiony i zabezpieczony antykorozyjnie razem z całą konstrukcją. Na moście środkowym jest balustrada. Zwrócili się do nas w tej sprawie przewodnicy wrocławscy, którzy się tam zatrzymują i pokazują przestrzały przez tą balustradę z kul, więc zamiast wymieniać ją na nową, odnowiliśmy ją, ale w takim stanie, że widać ślady wojny.
Mosty pomorskie zostaną oddane w połowie lutego. Echo24, Oliwia Stasiak.